Dzień dobry, portal Nasz Opatów. Dziś jesteśmy w Gołębiowie, w gminie Lipnik, gdzie właśnie trwa turniej sołecki. Organizatorem tej imprezy plenerowej jest wójt gminny pan Andrzej Grządziel, Rada Gminny, Rada Sołecka i Gminny Ośrodek Kultury we Włostowie. Dzień dobry, turniej sołecki w Gołębiowie, pierwsze stoisko. Jak mogli się Państwo przedstawić i skąd przyjechaliście?
Witamy serdecznie wszystkich, jesteśmy z Włostowa, koło gospodyń wiejskich z Włostowa.
Mhm, dobrze, czy możecie powiedzieć, co przygotowaliście na swoim stoisku?
Przygotowaliśmy pyszną zupkę gulaszową, yy, pyszne ciasta, mamy naleweczki, kawę, herbatkę, pyszną lemoniadę, także smalczyk z ogórkiem, także zapraszamy serdecznie.
Smalczyk z ogórkiem, ogóreczki małosolne, zapraszamy.
Kto przygotowywał te dania?
No nasze panie po prostu z naszej wsi.
I ostatnie pytanie, po co Państwo tutaj przyjechali?
O, przyjechaliśmy tutaj, żeby zaprezentować swoją miejscowość w turnieju sołeckim i oczywiście go wygrać, tak?
Mhm, dziękujemy za wywiad.
Dziękujemy.
Kolejne stoisko Koła Gospodyń Wiejskich. Czy mogą się Panie po kolei przedstawić?
Danuta Nowosielska.
Ilona Szymczak.
Stefania. Ewa Bilska. Ewelina Masak.
Jest to Koło Gospodyń Wiejskich z Usarzowa. I teraz pytanie, co Panie przygotowały?
Przygotowałyśmy na początek, żeby się zaprezentować, piosenkę o naszej gminie, o ogólnie o naszym kole.
Mhm, dobrze, a jeżeli chodzi o jakieś dania?
Kapuśniak?
Kapuśniak i placuszki.
Kapuśniak, Placuszki są pyszne, kawa, herbata, napoje zimne oraz pyszne jabłuszka. Świeżutkie.
Kto, poma- kto pomagał w przygotowywaniu tych wszystkich poczęstunków?
My wszystkie, tak, tak, wszystkie panie z koła gospodyń ra, wraz z mężami, tak, bo bez nich nie dałybyśmy rady.
I jeszcze pytanie, ile lat działa koło gospodyń?
E, w sumie trzy lata, trzy lata. Oczywiście muszę na, wspomnieć, że mamy jednego pana.
Mhm, dobrze.
E, ogólnie nas jest dwadzieścia cztery osoby, w tym jedna osoba jako mężczyzna.
Czyli jest to jedno z liczniejszych kół, tak?
No nie wiemy, jak tam reszta teraz, y, jaką, tak, tak, <laughs> jaką ilość ma. Myśmy, było więc, nas więcej, tak? Ale część po prostu na razie odeszła i zostały te najmocniejsze panie.
Czyli Usarzów to jedno z liczniejszych kół w gminie Lipnik. Bardzo dziękujemy za wywiad. Witamy, razem z nami jest wójt gminy Lipnik, pan Andrzej Grządziel. Panie wójcie, skąd pomysł na turniej sołecki właśnie tutaj w regionie Lipnika?
Ja myślę, że to jest chyba potrzebna impreza, bo jest takie pomiędzy Nocą Świętojańską a dożynkami. Taka bardzo Tworzy nam się luka w wakacje. Stąd pomysł, żeby zrobić taką imprezę, która nazywa się na dzień dzisiejszy, to jest to turniej sołecki. No dzisiaj troszkę jest, mamy taki poważny problem, bo po kilku, kilku dniach padania deszczu jest pogoda i nie ukrywajmy, gro ludzi poszło w pole pracować dzisiaj, bowiem akurat e, sprzyja pogoda i pracują w polu, w sadach, także troszkę jest mniej drużyn, ale będzie lepiej.
E, Panie wójcie, która to już edycja turnieju sołeckiego w gminie Lipnik?
Jest to druga edycja turnieju sołeckiego. Pierwsza odbyła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W dwudziestym roku, wiadomo, pandemia koronawirusa, a więc nie było w ogóle turnieju. I chcemy, żeby ten turniej cyklicznie wszedł do naszego, jak powiem, organizacji imprez wakacyjnych.
E, I jeszcze, panie wójcie, mm, jakie konkurencje y, znajdziemy właśnie w czasie trwającego turnieju sołeckiego?
No to między innymi się odbyła konkurencja noszenia worku na czas, jazda taczką slalomem. Teraz będą jajka przynosili, także są takie dosyć śmieszne konkurencje, ale widzę, że ambicja jest niesamowita uczestników i poświęcenie jest olbrzymie.
A czy w przyszłości też planowane są y, dalej kontynuowanie tego turnieju sołeckiego?
E, tak, bo to jak powiedziałem, będzie nasza cykliczna impreza, na pewno, nie będziemy z tego rezygnowali. Może będą się odbywa w innym miejscu niż w Gołębiowie, bo teraz już inne sołectwa zgłosiły akces, żeby organizować tego typu turnieje, ale na pewno będziemy organizowali.
I jeszcze pytanie na koniec. Za nami znajduje się piękna figurka, niedawno odrestaurowana i kilka słów właśnie o tym.
To znaczy myśmy to zrobili całe, tu jak widzimy, może potem jakby się panowie to ujęli, prawda? Odbudowaliśmy całą groblę tutaj istniejącą, bowiem w wyniku działań erozji wody, ale także i bobrów, ta grobla, która jeszcze była przedwojenną groblą, ulegała nam powolutku rozmyciu. Jak się okazało, pod figurą już była wolna przestrzeń i groziło zawaleniem całkowitym figury do stawu. No taką decyzję musiałem podjąć bardzo szybko, i, ale powiem, że są to bardzo solidnie zrobione. E, usypany został nowy nasyp. Zostało to wszystko, e, jak widzicie, obłożone kamieniem hydrologicznym, także bardzo ładnie wi- wygląda. Figura cała została odnowiona. Jest to nowa podstawa. Tam, gdzie się dało, to widzę, zostały elementy poflekowane, gdzie się nie dało, zostały poszpachlowane. Została odbudowana, znaczy zrekonstruowana figura Matki Boskiej. Jest to figura powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku przez rodzinę Leszczyńskich, który dwór znajdował się tu naprzeciwko, ale obecnie już dworu nie ma i figurę ustawiliśmy w kierunku już na wieś.
I ostatnie pytanie, ile sołectw bierze udział w dzisiejszym turnieju?
Na dzień dzisiejszy mamy bodajże sześć sołectw. To jest, no nie jest dużo, no jak powiedziałem. Niektórzy w ostatniej chwili zrezygnowali, bowiem poszli w pole.
Mhm, dobrze, dziękujemy za wywiad. Razem z nami był wójt gminy Lipnik, pan Andrzej Grządziel.
Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i życzę miłego dnia. Dziękuję.
Dziękujemy.